Cześć, siemano, z tej strony Tanas i witam w kolejnym odcinku na kanale. Witam w Human Fall Flat z Bulkiem.
Siemanko, witam, cześć.
Witam serdecznie, ale tutaj tango jest tańczone znowu, tutaj ręka mi się gdzieś zapodziała. O! Czekaj, że... O, o!
A to jest kurwa mi tango.
O, ze świnką, Pepką, dziękuję.
Na plecy. Ze starą na plecach świnią.
Dobra, idziemy tutaj, ogólnie mamy mapę laboratorium.
Weź zobacz, co tam jest.
Tutaj?
Co tam jest?
Tutaj nie można, bo lawa jest, wiesz?
No co tam jest, nie? Dobra, dojdzie.
Świnki tam ten, nie mogą. <laughs>
Ja bym chciał ten dźwięk jeszcze raz usłyszeć.
No, ten dźwięk tutaj na początku to hit był.
Może jak, może jak skoczę trochę, tak, czekaj.
No, zobaczymy, czekaj.
Skoczę.
Zobaczymy. Ja tu spróbuję roztworzyć coś.
Nie. Nie, nie ma dźwięku. I koniec już?
O chłopie. Nie no, ho tu.
Oła.
Zobacz, co tu jest.
Dobra, widzę.
Na poprzedni odcineczek oczywiście do bólu się...
Fajnie to wygląda.
Tu trzeba wejść? Co? Do bólu się zapraszam na poprzedni odcineczek, bo działo się... Bo fajnie było na pewno. Głowa mi urwała, więc było wszystko w porządku. Czekaj, ja to...
I to chyba tą piłkę tu przenieść trzeba. Przenieść tu.
Okej.
Ja pierdolę, mordo nie zdążyło.
Właśnie nie zdążyło zatrzasnąć, czekaj. Dawaj. I co teraz?
Otwieraj drzwi. O, jest, otworzyło.
Udało się. Dobra, teraz znowu trzeba otworzyć coś.
Myślisz, że już koniec?
Jo, chyba tak, no. Zostaw to. O, teraz, teraz dopiero się zacznie, mordeczko. Zapisywanie zostało zrobione.
Jest
A co to jest? To tutaj to?
coś tu do klikania. Aha. Ja pier...
Mordo, jestem na tym.
Dobrze! Dobrze! Czekaj. Jeszcze by trzeba było wybić czymś. Ale czym?
No i nie udało się doskoczyć, gratulacje. Trzeba w ogóle gdzieś skakać tam, czekaj, bo tu jest...
Czekaj, ja mam mordo jakiś ten.
Tu jakiś magnes jest. Tutaj trzeba piłki poprzenosić, ale trzeba to po... A, dobra, to masz tamto. To trzeba coś... Czekaj. Tu jest ta piłka, ale tu jest zamknięte jakby.
O kurwa. Ja mam jakiś magnes. Z...
Tu jest, ale szyba jest jakby, nie? Czekaj, ja tam spróbuję jeszcze raz skoczyć. Iść. A to są środki pomocnicze, dobra, dobra.
To to nie idzie dalej?
Mordo, na suficie się przemieściłem. <laughs> Co?
Czy ty... Aha! <laughs>
Ja... Dobra, żeby skakać trzeba, ale trzeba ten...
Ej, a ja nie czaję.
Ten magnes, czekaj, na tamtą piłkę.
A, dobra, już wiem, ja ciebie mogę tu przerzucić chyba. Na drugą stronę. Weź skocz na to pier...
Nie no, przecież tutaj.
poczekaj.
Tutaj, tutaj mam mordo przecież.
A doskoczysz?
Tak, tylko że nie, nie mogę poskakiwać.
No dobra, a podejdź do tego.
Do, do czego? A dam, do, dobra, czekaj, czekaj.
No do tego, co ja podjechałem.
Już, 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 już. Uwaga, bo lecę.
Jak ten magnes wygląda?
Czekaj, bo...
Masz do tego blisko? Bo nie wiem, taka perspektywa u mnie jest, jakbyś daleko do tego był.
Czekaj, git, git, git. Czekaj, czekaj. No.
Dobra.
Wieź mnie, moja desko.
Wejdziesz se na niego?
Czekaj. Nie wiem, czy dam radę. Nie.
Dobra, to będzie musiał się rozbujać, poczekaj. Teraz.
Już tyle?
No, czekaj.
Aha, no to gratulacje. Jak mam tam zaskoczyć?
Ale to nie ma, myślałem, że możesz wejść na to.
Nie, co ty. Nie doskoczę tak.
A czekaj, jak tu w prawo pojadę, to ej, na to cię we wrzucę.
No właśnie o to, na to mi chodziło właśnie, żebyś mnie wrzucił.
A, dobra, sorry.
Ja mówię, dalej nie można?
Dobra. Mam cię opuścić niżej?
Już? Możesz trochę niżej, no. Dobra, dziękuję. Czekaj, tu jest coś do prze...
Co to kurwa jest?
Do ten tego tegowania. Czekaj.
Co się dzieje?
Tam to się nie otworzyło na dole i o mordo, tam się otworzyło, patrz.
Ej! Aha! To jest łapanie.
Tam musisz, chyba? Nie wiem, bo tam coś jest.
Ja, otworzyło się, no dobrze zrobiłeś.
Ej, ciekawe.
Ej, nie, nie otworzyło się.
Czekaj. Nie, otworzyło się u góry, mordo, tylko.
A.
Co tym magnesem można zrobić? Czy to można jakoś ten coś?
<gasps> Nie, nie da się.
Nie wiem, czekaj, ja spróbuję tam, bo tam jest ta jedna piłka. To trzeba tam się dostać na razie.
I jedną piłkę z drugą przyciągnąć.
Dobra, idealny skok. Jestem? Hm.
Dobra. Zrzuć ją.
Dobra, mam, mam jedną.
<laughs>
Idealnie, chłopie. Trzeba wsadzić tutaj.
Stary, nie wiem. I, a i nie, nie iść zobaczyć, co z tym magnesem? Ona nie ściągnie jedna drugiej, nie wybije szyby?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Czekaj, ja spróbuję wybić ją.
A tym się nie da sterować nigdzie?
Na pewno coś tym magnesem trzeba zrobić i przyciągnąć do siebie.
Czekaj, nie, to za nisko teraz. Dobra. A może w drugim trzeba obrócić się.
Nie wiem, dobra, może jedną, po, jedną położę i zobaczymy, co będzie.
Czekaj, obracam tym. Może tym trzeba jakoś to wyciągnąć, ciul wiedzieć.
Okej.
Dobra, zobaczymy, bo no, trzeba jakoś tam...
No ale jeżeli, powiem ci tak, jeżeli ty się obrócisz, no bo tu widzisz, do, do połowy tylko można było się obrócić.
To trzeba byś mógł tam pewnie wskoczyć jakoś, ale zobaczymy, czy w ogóle dojedzie tam.
Ciekawe, co dalej. Ej, jedzie ty, git. Ja myślałem, że wiesz, to nie dojedzie tak. A to dobra, to tu będzie...
No ale czy to ściągnie, czy tam nie trzeba...
No to ty mnie ściągnij teraz.
A nie.
Weź podjedź w dół i kliknij ten przycisk tam taki.
No i co?
Tylko w dół pierw, w dół. O, dobra, jest. I teraz mnie do góry i podnieś nad ten. Dobra.
Dobra. Ej!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Wyjebało mnie z gry! Skoczyłem, tam mnie wydupcyło.
Mordo, to nie wiem jak to trzeba zrobić w takim bądź razie, czekaj.
Daj jeszcze raz, daj jeszcze raz.
O, jest!
A! Dobra. To wyjedź z tym. Kawałek i to upuść mi. Dobra, kliknij przycisk.
Proszę bardzo. Gratulacje użytkowniku, zdobyłeś piłeczkę.
Dzięki. A, ja po... Ej, chłopie, ja byłem silny, jak tam wpadłem.
Co, pokaż?
Nie po... A, myślałem, że to cię popali prądem.
Czy nic się nie robi? Po prostu jest, jest, bo jest. Ciągnie mnie do góry?
Człowieku, piłki zgin.
A nic się nie zrobiło. No i gratulacje.
Przytrzymam cię, nie, bo to trzeba otworzyć, mordo.
Ja myślałem, że tamto mnie zaciągnie czy coś.
Git. Rozerwie mnie, pa! <laughs>
<laughs> Dawaj teraz złap. O, co, mordo, zasłabłeś?
Kurwa, sznurówki nie zawiązałem. <laughs>
<laughs> Zasłabłeś?
Ta. Ja
No nie da się. Oho. Teraz, chłopie, jest akcja, nie? Zobacz tam. Gdzie to jest?
Tam patrz, tam widzisz?
Widzę, widzę.
A tam widzisz też?
A to widzisz?
Widzę.
Odrzucić. Co to jest?
Mordo, nie zdążyłem!
Spadłem na dół.
Jeszcze raz, zaproszę cię.
Czekaj, tu chyba da się wjechać, czy nie?
Aha. No dobra, to lecimy.
Co za laser jest?
On namierza, w którą stronę uderzysz.
A, dobra. Mów kiedy wejść. Już?
Dobra, wal.
Morda, po co mnie tu dać, jak tu jest szkło?
No nie wiem, kurwa.
Musisz mnie dać...
No gdzie? A tam!
Nie wiem.
Tam chyba.
Nie wiem w sumie gdzie.
No właśnie.
Tam, na ten przycisk.
Tam pod dwójką.
To, to na ten przycisk, widzisz tam. Nad wejściem co jest.
Gdzie?
Nad wejściem co jest.
Nad wejściem jest przycisk?
Tak.
No dobra.
Tam trzeba pewnie po, powyłączać to. Wszystko i dopiero wtedy. Może się coś pootwiera wtedy. Zobaczymy. Spadłem, mordo. <laughs> Nie wyrzuciło mnie jak coś.
Pierdolisz.
Dobra, za blisko byłem. Czekaj.
Dobra, ja wejdę na szybkości.
Jesteś
Za mocno. Ej! Jest! Dobra.
za daleko.
Klikłem. Otwieram, mordo, tamtą. Wszystkie!
<laughs> Kieruj, Wojtek.
Dobra. Dziś mówiłem, że tu na pewno trzeba.
Mordo, za wysoko prawdopodobnie jestem.
Ty kur...
Za wysoko.
Musisz... Czekaj, to ja wskoczę na, na, na krótkim.
I tak nie byłem aż tak wysoko. Pokaż.
Pa, pa.
Teraz git.
Chłopok. Idealnie.
Czekaj. Pod jedynkę dawaj, z tą piłką.
Po co?
Pod jedynkę. Dawaj tu do mnie.
Gdzie to jest?
No już masz nastawione, dawaj, leć tam.
Joj, tam to tam trzeba? Dobra.
Tak, no później pod dwójkę i tam do dwójki.
Ej, kurwa cię. To dalej wysoko muszę? Nie, chyba.
Tam trójka jest. Tam jest dwójka. Nie no nie, tu jest taka sama wysokość.
Kurwa, jednak trochę dalej. Wszedłem na środkowym, stałem.
Normalnie, chłopie, zobacz jak idealnie, pa. Hops.
A na, na, na koniec wszedłeś?
Nie, na środku stałem.
No to na środku te... A, bo ja piłka i ciężka jest.
Może też tak być, no.
O, teraz chyba dolecę.
Teraz git.
Chłopie, prawie wsadziłem za trzy.
Hmm.
Dobra, mamy to.
Dobra, teraz tam trzeba, na tamto.
Ja stąd mam spadać? Chyba ta.
Tak, no.
Ej, fajne. Nie wiem, no Human jest fajniejszy moim zdaniem.
Nie fajnie, fajnie się gra na pewno, no.
Ja wolę bardziej takie rozwiązywanie niż kuźwa jakieś tam zręcznościówki.
Bo trzeba trochę na dwójkę poczekać, niestety.
No. Opa!
Opa! Hop!
<laughs> Idealnie. I dwuja, jo?
Ta, na dwójkę, no.
I prawdopodobnie jak dwójkę otworzymy, to się powinno o, o ten.
Trójka powinna się tworzyć, no. O, zobaczymy. Jak to będzie. Na razie zróbmy tak. To jest wyżej chyba niż tam.
Wyżej, ale krócej chyba. Mordo. Uderzyłeś sufit, nie?
Ja bez co, nie spojrzałem do... Nie, nie ten. Muszę mieć tak ręce wysoko chyba, żeby jeszcze wyżej polecieć, wiesz?
No. Bo to cię w górę wyrzuciło, a nie na daleko, nie?
Tak, w górę, no.
No ciekawe.
Dobry?
Siema, siema. Nice.
Mordo, zawisłem na tym.
Widzę, widzę. Dobra.
Mordo...
To na trójkę to przy...
E, piłka mam za plecami, mordo.
Dobra, robi chyba.
Co, otworzyło się?
Ej, cicho.
Coś puka.
Mandat.
Coś się robi, ale co?
Ej! Po prawej twojej stronie tu się schody, coś się zrobiło, patrz.
Tu się...
Ja idę tam zobaczyć.
O, mordo, musimy tam dolecieć i gdzieś wskoczyć dalej jeszcze.
Aha, no dobra, to kieruję to.
Kieruj tam, w tamtą stronę, bo musimy tam się dostać teraz. Tam później, później tam jeszcze trzeba gdzieś wskoczyć, wyrzuci nas jeszcze.
Ale jaja.
Ciekawe, co tam jest.
Dobra. Lecę z tobą też.
Brr.
No dobra, w chuj w górę uderzyłem.
Ja jeszcze ten, niepotrzebnie wchodziłem, bo nie byłem cało, całościowo na tym jeszcze. <laughs> Puść mi włosy!
Wiedziałem, że, wiedziałem, że kurwa skoczysz beze mnie, nie? Ja będę.
Ja nie.
Mordo, przeleciałem za.
Widziałem?
Czaisz? Ja już tak idealnie leciałem i czaisz, że mnie przejebało za? Tak kurwa jeździ beze mnie.
Ale chyba patrza, patrzyłeś do góry, czy jak?
Ja ogólnie nie, no stanąłem sobie na, śro na środeczku, więc to nie wiem, czy jest od patrzenia zależne.
Ja pierdolę.
To jest mordo zależne.
Rozumiesz? Rozumiesz, że spadłem na drugą stronę?
To jest mordo zależne od tego, nie? Jak się ustawisz chyba. Teraz, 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 teraz muszę, muszę. Jest. Aha! Dobra.
Ej!
Stary. Dobrze, że nie stanęliśmy za daleko, nie?
No i na razie.
Dobra, chociaż ja jestem. Dobrze, po dwójkę poszliśmy.
<laughs> Dawaj tutaj, tutaj, tutaj dawaj do mnie.
Co, ja muszę wrócić tędy, czy przez to szkło? Ja mogę tamtędy?
Tak, no tu jest ten skróty. O wiele lepiej.
Dobra. Mm. Czekaj, trójka. Aha, ta trójka to jest w ogóle krótka. O, weź tu się, weź, weź skocz.
Trzeba w ogóle gdzieś na początek sam.
Mega króciutki.
Ładuj się na to. Bo ja, ja, też, ja też to zrobię, mordo. Hm. Dawaj jeszcze dalej. Jeszcze.
Czekaj, ja plecami to zrobię. Mordo, gdzie skoczyłeś?
Na samym początku za tymi takimi stopniami się kończą. Skoczyłeś? To musisz dalej.
Kuźwa, chyba dotkłem. Chyba dotkłem łapami, ale...
Tak, dotrwaj, dotrwaj, no.
Czyli trochę dalej niż te stopnie.
Chłopie, jak wyskoczyłem na drugą stronę prawie.
<laughs> Wy kurwa wyprawiacie. O Boże, mnie też tak wyciągło, bo podskoczyłem. Mordo! Ja nie wiedziałem, że to już tu!
Mordę już na górze od samej. <laughs>
Ja pierdolę, ja myśl, nie wiedziałem, że to od razu do góry podnosi.
Leci, leci, <laughs> leci, leci, leci.
Za piątkę.
Jest. Udało się.
Jest? Jest. O Boże, od razu do ten!
Jo. Dawaj teraz do mnie tu, do góry.
Dobra, nice. A chłopie, on jak Jordan z tą piłą tam.
Open the door.
Dobre, dobre, dobra, wesoły kostek, można, zgadnij kotku, co ma w środku. Karmel! Ciastko, czekolada!
Ty kulodo, dawaj, tuti.
Na maksa na górny ładowałeś się, nie?
Prawie że. A na maksa możesz, chociaż nie wiem.
Leci, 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 leci! Jest!
Jak pająk. <laughs> Opa!
Plecami.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Halo? Dzwoni ktoś? Halo? Halo?
Kurwa, nie trafiłem.
O kurwa, co to jest?
<laughs> Czekaj, bo straciłem przytomność na chwilę.
Można przeciągać, trzeba coś.
Mordobieżnia to jest! Trzeba będzie w dobrym momencie wszystkie odpalić chyba, jak dobrze myślę.
Uch.
Czekaj. Co to się z tym robi?
Przeciągnąć musisz.
Aha. Nie idzie.
A nie. Idzie.
To... Jak ty to pociągujesz, że to by poszło? A, no i też dobra, teraz ja. I co teraz? Kurwa.
Czekaj, czekaj, schody się robią. Czekaj, a może tu jak kliknę, coś się stanie?
Mordo!
Kurwa, alarm włączyłem chyba. Mordo, co to się otworzyło?
Ja pierdolę. Mordo, to będzie strzelało do nas teraz.
A nie da się jednak. Gdzie tu numerki są w ogóle? O, mordo! Numerek wziąłem, piątkę.
Ja mam C.
Trzeba wsadzić, czy co? Chyba tak, trzeba dopasować. Dawaj, bo tu trzeba dopasować chyba. Tutaj chyba. Dobra, mam.
Ja też mam.
Co to robi? A dobra, to chyba jeszcze nie działa ogólnie. Jo.
Więc jeżeli tak, to to naprawdę easy będzie.
Dawaj na prawo, ja na lewo.
Bo dziwne trochę, <laughs> że tak łatwo poszło.
No.
Ani zręcznościówka tu nie jest jakaś ciężka.
Hops. Hops. Co mam tym razem?
Człowieku, ja nie wiem, jakiś zamek.
Czwórkę? Nie, chuj wie co to jest. Jakiś klucz wiolenowy chyba.
Nadepłem se na to. Ja mam taki zamk zamek jakby.
Ty masz tamto. Tamto chyba. Jo, ty masz tamto, ja mam to.
Ja mam to na wejściu. I to teraz trzeba ustawić. Mord... A, dobra. Czymś to musimy wydupcyć.
Ale co?
Musimy to ustawić, żeby w coś przypierdolić. To coś się otwiera, mordo, nie wiem co.
Tate...
Co się otwiera?
Do góry, do dołu bierzesz tym.
A, dobra, góra, dobra, dobra.
To może musisz w te tutaj trafiać te punkciki tam. Weź tam nakieruj na to, do góry dawaj. Dawaj tamtym, ja tym będę operował.
Dobra. Okej.
Dobra, oj, kurwa.
Niżej, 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 niżej.
Okay.
Nic się nie stało. A może...
Ale trzeba wrzucić kulę.
No trzeba, no ale skąd je wziąć?
No tu masz kulę.
Gdzie?
No tu.
Ale gdzie ją wrzucisz?
No tu.
A tu! Masz rację.
Jo, dobry pomysł miałeś. Ale fajnie lata, ty.
Gdzie ona jest? A tu jest.
Ej, gdzie ona jest?
Tu już.
A, dobra.
No celuj, celuj tam. Na prawo teraz dawaj.
Czekaj, teraz tym wystarczy.
Tą, tą, no, tylko trzeba będzie niżej, tak czy siak. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. I do dołu. Nie w tą drugą. Dobra.
Rakieta!
Uuu. Otwiera się.
Zajebiście lata ta piła.
Teraz z drugiej strony też musimy to samo.
Dobra.
Aha.
Oho.
Bardzo widzisz to?
Widzę.
Ja.
Dlatego tamto było takie easy. Mordo, czemu ty to dałeś?
Mordo, myślałem, że będę trzymał <laughs> to całą mi rękę prawie całą.
Nie, nie możesz.
A to nic, i tak wyżej jeszcze trzeba.
O. Myślałem, że wajchy zawadzisz.
Uwaga! Brawo.
To jest fajne.
Nie w tą stronę.
Za chwilę wcześniej puszczę.
Za daleko, za daleko.
Jo, bo no za ten. Zrzuciło mnie z tego.
Patrz. Prawo bardzo trochę. Dobra. Za daleko.
Za mocno.
Może będzie. Ajax?
Pato.
Łapiesz się, dawaj.
O. Panie.
Mordo, dorzuciło mi idealnie.
Hmm.
Mam piłę. Tam jest druga, w tamtą stronę, o tam gdzieś. Tam jest druga, mordo, tam gdzie pokazuję, o tam.
Widzę, ale jak to doskoczyć teraz?
I teraz musisz... O, tam jest jeszcze jedna, aha. Trzy piłki tu są jak coś.
Ale teraz stary, jak dalej?
Nie wiem, mordo. Musisz próbować jakoś, ja idę to odniosę tutaj.
Aha, dobra, tu z innych się wyskakuje, git.
Dobra.
Jo, z innych? No jo. Gdzie cię mordo wyrzuci? Ciekawe. Tam, dobra. Z którego leciałeś?
O chłopie. A to się samo, to nic nie trzeba robić, nie?
Z którego leciałeś?
Z tego tu po prawej.
Dobra. Z tego tu?
Z tego tu, no, z tego tu. To nie leć tędy, tam idź.
Dobra, to idę tam, tam, tam w takim bądź razie.
Beka, bo tu, no mówię, nic nie trzeba robić.
No tak, no.
<laughs> Jak kurwa Spider-Man. A gdzie to trzeba włożyć?
E!
A tam jest, dobra.
Jakie leciałem, chłopie. Hop. A trzeba włożyć. I w tamtej stronie jest pra- prawdopodobnie jeszcze jedna, więc tu już, no.
Jedna tylko, no, ale chłopie, najcięższa, nie? Do wzięcia.
No. Okej, zaraz zobaczymy. dwudziesta druga minuta odcinka, ja pierdzielę, jak to leci, nie? Hit.
Hit Festival.
Dobra. Festiwal dokładnie. Zdążę, zdążę, zdążę. Dobra, zrąbałem. Widzę nie lepszy.
Ja pierdolę. No ej!
No! Nie wierzę. Złapałem się samego, samej krawędzi, nie? Dobra.
Dobra. Ciężko jest wyliczyć w ogóle, w którym miejscu wyskoczyć, nie?
No tak, no. Dobra, dawaj. Jestem.
Może? No dobra, się chyba dam radę.
Aha, i co teraz? Niby na to, tak? Mordo, mam nadzieję, że to do końca się nie chowa, nie? Dobra.
Zajebie się. Musisz to przejść.
O, udało się.
Ja to nie wchodzę, co?
Nie, nie, nie.
Dobra. No i git, gościu.
No i essa. Jeszcze raz do góry. <laughs> Ja chyba puszczam, ja chyba puszczam piłkę i wracam.
Patrzymy, ja to się... Hm.
Dobra.
Nie, ona by nie wróciła.
Nie, już raczej nie. Dobra. Zobaczymy, co dalej.
Ale teraz w szoku, że nie rozdzielili tego, że dwa tu, dwa tam.
No tak, no. No tu trudniej.
No tamto to easy takie.
No, tam to easy, no fest.
Nie, ty się dla dzieci włączyłeś jakiś tryb? Nie. Bo i tak byśmy problem.
Nie?
Patera.
Open the door.
Kurde, ma ręce. Jak myślisz, koniec?
Gdzie idziesz? Nie można tam, mordo, nie można tam! Stój, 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 nie można tam! Eee! <laughs> Powtarzam!
Kurwa, próg jakiś!
<laughs>
<laughs> P K, wszystkie przejścia takie same, po dwa razy.
Urwało mi głowę? No. <laughs>
Okej.
Co to jest? To jest taka końcówka chyba jakaś. Z prądem?
Okay. Mordo, to szybko złączę.
Nie. Oho.
Aha. Bardzo podobne do poprzedniej rundy.
Jest, jest piłka.
Bardzo poprz...
Jest piłka, ale gdzie?
No tu raczej, na tą, na wiatrak. A tu, patrzę, tu trzeba włożyć.
A, okej. Okej. Fajnie, fajnie. Może na tej maszynie zawisłem.
Pierdolił, nie?
Dobra, po, po co tu, jak tu można przejść? Normalnie.
Aha.
<laughs>
Aha.
Bez pierdzielenia się. Tak to gdzieś przelecisz. Iść?
I tu był jakiś poziom trudności do ustawienia, nie?
Nie wiem. O nie. Tam też można przejść jak coś. Ja nie przeszedłem. Niestety zostałem w środku, mordo. Tam jest ostatnia? Nie, jeszcze dwie.
Już ładuję piłę.
A, do tamtej to mordo można też przejść łatwo. Więc gratulacje. Tu jest wyjście. Koniec.
Pierdolisz.
No, właśnie otwieram coś, mordo.
Nie no, to za, za łatwe by było chyba dzisiaj.
No i wyjście otworzyłem. Normalnie. dwadzieścia sześć minut.
Mam zrobione. Cio.
No i co? Nic się nie stało. Otworzyłem wejście po prostu.
No ale... Ale czemu nic?
Koniec.
No po co by te piłki tu były?
Nie wiem.
Aha. Okej. Dzień dobry. Witam serdecznie. No jo, bo to sny z jednej strony. Sny zawsze były krótsze. Po prostu my poprzed...
Szalone sny.
Poprze... poprzedni my po prostu graliśmy.
<laughs> Jakie spuszczanie, mordo, było na dół.
<laughs> Ej, kurde.
Na spokojnie.
Ciekawe jeszcze.
Ciekawe, co jeszcze tam zostało, ale to zobaczymy w kolejnych odcinkach o Bolusie. Zapraszam serdecznie do niego. Jak się podobało, zostawiajcie łapeczkę do góry. Do następnego. Na razie, trzymajcie się. Cześć.
Cześć.